Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie zamrażarka Whirlpool WHS 2121. W nagraniu wykonamy sobie research właśnie na temat tego sprzętu, porozmawiamy także o kwestiach technicznych, o cenie i innych ciekawostkach właśnie na temat tego urządzenia. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tego wszystkiego, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał i zostaw polubienie pod filmem. Pamiętaj również, aby obejrzeć to nagranie do samego końca. No a teraz przejdźmy już do szczegółów właśnie na temat zamrażarki Whirlpool. Myślę, że jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt, no to przede wszystkim warto rozpocząć od kwestii cenowych tego urządzenia AGD. No jeżeli chodzi właśnie o sprawy cenowe, no to trzeba przyznać, że jest to zamrażarka dość tania, ponieważ cena takiego sprzętu w sklepach online czy w sklepach stacjonarnych widnieje gdzieś tam w okolicach 1200 zł i mniej więcej za tyle powinniście móc właśnie zakupić taki sprzęt w internecie czy gdzieś tam w sklepie stacjonarnym. A zatem jak sami widzicie, nie jest to dużo, jeżeli chodzi właśnie o zamrażarkę. No i tutaj od razu taki tip, gdybyście kiedyś w przyszłości chcieli zakupić właśnie tę zamrażarkę, no to pamiętajcie, aby sobie porównać ceny tego produktu w różnych sklepach, bo po prostu ten produkt dostępny jest w naprawdę wielu miejscach. No i później oczywiście wybierzcie sobie taką ofertę, która będzie dla Was najbardziej atrakcyjna. Natomiast myślę, że jak najbardziej warto to zrobić, ponieważ oczywiście ceny w poszczególnych sklepach mogą się troszkę od siebie różnić. Dodatkowo pamiętajcie też, że cena, o której wspominałem, jest ceną na moment nagrywania tego filmu, no i oczywiście w perspektywie dłuższego czasu może ona ulegać zmianom. A zatem myślę, że jeżeli chodzi o sprawy cenowe, no to zostało to tutaj już szerzej omówione. A zatem przejdźmy sobie może teraz bardziej do kwestii technicznych związanych właśnie z zamrażarką Whirlpool WHS 2121. Jeżeli chodzi o generalnie wymiary tej zamrażarki, no to wynoszą one odpowiednio 86,5 cm wysokości, 80,6 cm szerokości i 64,2 cm głębokości. A zatem w taki sposób prezentują się właśnie wymiary tej zamrażarki wolnostojącej. Natomiast jeżeli chodzi o pojemność zamrażarki Whirlpool WHS 2121, no to tutaj dość spora jest ta wartość, ponieważ wynosi ona 204 litry. A zatem tak spora pojemność może pozwolić na pomieszczenie tam w tej zamrażarce wielu różnych produktów, które po prostu potrzebujesz zamrozić. To, co od razu warto wiedzieć, jeżeli chodzi właśnie o zamrażanie, no to jest to kwestia tego, że zamrażarka Whirlpool WHS 2121 została wyposażona w taki kosz, w którym oczywiście będziesz mógł w odpowiedni sposób przechowywać różne produkty, chociażby w torebkach, z mrożonkami czy w innych pudełkach, dbając w ten sposób o porządek i unikając zwyczajnie bałaganu. Z innych aspektów, o których na pewno warto wiedzieć, może wspomnę również o wyglądzie takiej zamrażarki, a mianowicie jest to zamrażarka która ma kolor biały, a zatem jeżeli preferujecie zamrażarki właśnie w takim kolorze, no to zapewne będzie to dla Was bardzo dobra informacja. Jednak jednym z kluczowych aspektów, na które należy zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o wybór zamrażarki, jest oczywiście zdolność takiej zamrażarki do zamrażania. Tego typu wartość podawana jest w jednostce kilogramów na 24 godziny, a zatem jeżeli chodzi właśnie o zamrażarkę Whirlpool WHS 2121, no to jej zdolność zamrażania wynosi 15 kg na 24 godziny, a zatem taką wagę produktów zamrażarka powinna być w stanie zamrozić w ciągu 24 godzin. Jeżeli chodzi o inne aspekty, na które na pewno warto zwrócić również uwagę, no to jest to chociażby kwestia poziomu hałasu, który emitowany jest przy pomocy właśnie takiej zamrażarki skrzyniowej. Jeżeli chodzi zatem o tę wartość, no to jest to około 42 dB, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny parametr. To, o czym jeszcze warto wiedzieć, no to jest to klasa energetyczna tego produktu, no i jest to klasa energetyczna F. Będąc przy sprawach związanych właśnie z energią, warto też wspomnieć o kwestii zużycia prądu przez taką zamrażarkę. No i producent podaje tutaj 252 kWh, a zatem bardzo atrakcyjnie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o tę kwestię. Z dodatkowych informacji, o których na pewno warto wiedzieć, jest to kwestia chociażby sterowania elektronicznego, które ma zapewnić jak najłatwiejszą obsługę takiego urządzenia. Oprócz tego warto też wiedzieć, że zamrażarka Whirlpool WHS 2121 nie została wyposażona w technologię No Frost, o czym na pewno warto zdawać sobie sprawę. Jeżeli chodzi natomiast o przeznaczenie takiej zamrażarki, no to przede wszystkim trzeba wiedzieć, że jest ona stworzona w gruncie rzeczy pod jakieś tam mniejsze kuchnie. Może ona też znaleźć swoje zastosowanie w przypadku kawalerek, czy z powodzeniem może być wykorzystywana chociażby gdzieś tam na jakiejś działce, a zatem tak to się mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o zastosowanie takiego produktu. Co do opinii w internecie na temat zamrażarki Whirlpool WHS 2121, no to generalnie są one dość pozytywne, a wśród nich przede wszystkim wymienia się chociażby łatwość obsługi takiego produktu, czy chociażby pojemność takiej zamrażarki, a zatem jak sami widzicie, zapowiada się to wszystko bardzo interesująco, jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt. A zatem to by było na tyle, jeżeli chodzi o zamrażarkę Whirlpool WHS 2121. Pamiętaj, aby dać mi znać w komentarzu, co ty sądzisz na temat tej zamrażarki. Ja tylko przypomnę, że link do niej znajdziesz również w opisie mojego filmu. To tak, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jej temat. A tymczasem to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.